Siemanko wszystkim. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zarabiać nawet dwieście procent na stakingu kryptowalut opartych o ekosystem Kosmosa. A więc zaczynamy. W ostatnim filmie pokazałem Wam, jak założyć portfel keplr. No a dzisiaj tutaj pokażę już, jak jego konkretnie używać, głównie właśnie do stakeowania kryptowalut. A więc na początku wchodzimy na stronę. To jest taka strona walleta, ale taka przejrzysta, żeby było, żeby łatwo było dokonywać jakichś tam ruchów na tym naszym portfelu. Oczywiście link do tego wrzucę w opisie filmu. No i dobra, wchodzimy na tą stronę. Teraz co musimy zrobić, to połączyć się z naszym właśnie portfelem keplr. Czyli klikamy Connect. Wam wyskoczy zapewne to samo. No i wpisujemy hasło. O, dobra. Wszystko odświeżyło. Tak pokrótce objaśnię, jak tutaj się po nim poruszać i, i, i jak tutaj na nim działać. Na początku musicie zasilić ten swój portfel keplr. I najszybciej i najłatwiej będzie zrobić to w Atomie, czyli w Kosmosie, ponieważ jest on na większości giełd, można jego kupić. No tutaj innych to nie, nie tak łatwo. No i Iris jeszcze można kupić. Co tam jeszcze? Ten Persistent bodajże, Crypto kropka org też właśnie można na, na giełdzie jakiejś tam scentralizowanej typu Binance. No i stamtąd możecie sobie właśnie tutaj przesłać. Ale najlepiej zrobić to właśnie w Atomie. No i dobra. Ogólnie właśnie już jak odpalicie, jak prześlecie tutaj, no to będzie w tym miejscu przeliczy Wam na dolary wasz, wasz jakby majątek w Atomie. Tutaj ile posiadacie wolnych środków, no a tutaj ile tam zastejkowanych, ale to za... A, tutaj wasz urobek, który możecie odebrać ze stakingu. No a tutaj macie jeszcze opcję stakeowania, no i tutaj transfer, ale na razie nie będę w to wchodzić. No i dobra. To mamy już odpalony, odpaloną stronkę z naszym walletem. No i tak, tutaj właśnie też mamy nasz balans, tylko to jest jakby cały nasz majątek we wszystkich kryptowalutach, jakie posiadamy na tym wallecie. Tutaj są nasze, jest nasz urobek, czyli to, co zarobiliśmy ze stakingu. Ostatnio właśnie dodali tą opcję, no bo wcześniej nie było aż tak przejrzyście. No i klikając tutaj claim możemy sobie właśnie odebrać poszczególne, poszczególne kryptowaluty, które nam się stakują. E, tutaj po prawej stronie mamy Nasze właśnie, nasze środki podzielone jakby procentowo, czyli w naszym, w naszym całościowym portfelu ile, ile procent posiadamy jakiejś kryptowaluty. No i jak tutaj czterdzieści osiem i pół procent Atoma, nasz portfel się składa z tylu procentów atomów, z tylu Juno, Osmosis i tak dalej, i tak dalej. Tutaj właśnie też są te nasze kryptowaluty, które się stejkuje. Tutaj, o, tutaj dokładnie jest napisane, ile danej kryptowaluty stejkujemy. Tutaj jest przeliczone na wartość tych kryptowalut. A tutaj, gdzie jest I P R, to jest roczna stopa zwrotu. I to jest procent, jaki nam wypracowuje dana kryptowaluta na stakingu. Czyli na przykład jeśli wrzuci, wrzucimy Osmosis na staking, no to zarabia nam sześćdziesiąt cztery przecinek zero dziewięć procent rocznie. Aczkolwiek trzeba zauważyć, że te procenty, one też, im więcej sztuk jest wykopanych, wydobytych, to te procenty też się zmniejszają. Albo jeśli więcej osób stake'uje jakąś daną kryptowalutę, to te procenty też zazwyczaj trochę lecą w dół. No ale tutaj większość, o na przykład Atom, to cały czas się utrzymuje w tych ryzach. Tu Osmosis spada tam załóżmy trzy do czterech procent na miesiąc, z tego co ostatnio zauważyłem. Juno też się bardzo dobrze trzyma. No i tak, to to są właśnie te, które ja stejkuję, a tutaj mamy inne, których jeszcze nie stejkuję. No i na przykład tutaj mamy kawę, która wypracowuje sto siedemdziesiąt procent rocznie. Mamy Sifchain, który wypracowuje prawie dwieście procent. Jeszcze jakiś miesiąc temu był dwieście, chyba tutaj oprocentowanie było w okolicy dwustu czterdziestu procent czy dwustu pięćdziesięciu procent. Także, także spoko. No teraz trochę spadło. No i tutaj jeszcze inne, nie? O, X jakieś. I teraz tak, jak, jak, a, jeszcze bardzo ważne, czyli tutaj pojawiają się propozycje zmian w danej sieci. No i na przykład yy, klikamy to. No i tutaj widzimy, że to jest propozycja zmiany na Atomie, tak? I możemy zagłosować. Oczywiście tylko jeśli stejkujemy daną kryptowalutę, to wtedy możemy zagłosować. Hmm. No i dobra, no i tutaj mamy mm, najczęściej link albo opisanie, o co chodzi w tej zmianie. No i tutaj jest, żeby zwiększyć ilość walidatorów ze stu pięćdziesięciu na sto siedemdziesiąt. To akurat jest dobra zmiana, tak uważam. No i dobra, no i głosujemy. Ja głosuję za yes. Najmniejszą prowizję przy głosowaniu zawsze wybieramy.
O! No i dobra, poszło. Z tymi głosowaniami też jest tak, możemy sobie sprawdzić je w inny sposób, czyli na przykład jeśli wchodzimy tutaj na Cosmos, klikamy Governments, no i też widzimy, które e, wszystkie właśnie głosowania, jakie tam były, jakie są aktywne. No jeśli jakieś było i już nie można zagłosować, to piszę voting ended. Jeśli jakieś jest jeszcze możliwe do głosowania, no to głosujemy, oddajemy głos zgodnie, zgodnie z naszym zdaniem. I dlaczego w ogóle głosujemy? Głosowanie jest bardzo ważne, ponieważ można później za to być, nie dość, że mamy jakiś tam wpływ swój po części na tą sieć, na rozwój sieci, to, to jest ważna sprawa. A druga ważna sprawa to jest, że możemy zostać za to bardzo dobrze wynagrodzeni, gdyż na przykład ostatnio była taka sytuacja, że ktoś, kto stakeował Juno i głosował na wszystkie praktycznie głosowania, chyba właśnie tak, chyba wszystkie, to był zrzut, był airdrop dla stakerów właśnie Juno i jeśli na przykład stakeowało się tylko Juno, no to można było dostać tam jedną netę. To był taki właśnie token neta, ale dla osób, które głosowały na wszystkie głosowania, to dostały tych net dziesięć, dziesięć sztuk. A w szczycie jedna neta kosztowała coś ponad dwa tysiące dolarów. Czyli za to tylko, że ktoś sobie tam stakeował parę sztuk przykładowo, to dostał już jedną netę, ale za to, że głosował na wszystkie tutaj zmiany w sieci, dostał dziesięć net. No to teraz neta, zaraz zobaczymy, ile ona kosztuje. Juno Swap, neta. No to jedna sztuka teraz sześćset dziewięćdziesiąt cztery dolary, a było nawet ponad dwa tysiące dolarów, czyli jak ktoś sprzedał sobie w tamtym momencie, no to mógł sobie przytulić za samo głosowanie dwadzieścia tysięcy dolarów. To nawet na ten moment, no to mamy prawie siedem tysięcy dolarów, jeśli ktoś nie sprzedał wtedy, a chciałby na przykład sprzedać teraz. Także no warto głosować, bo być może będzie więcej takich miłych niespodzianek za głosowanie. No i dobra, jak dokładniej stakeować? No to wchodzimy sobie tutaj najlepiej w dashboard, no i wybieramy projekt. Pewno u Was będą głównie wszystkie tutaj. No i wybieramy, co tam chcemy, nie? No i na przykład załóżmy, zaczynamy od Kosmosa. Chcemy stakeować Kosmosa na piętnaście procent. To klikamy stake.
Tylko pamiętajcie, że musimy tutaj posiadać coś, tak? Musimy posiadać tego atoma, żeby w ogóle go móc stakeować. No i tutaj musimy wybrać sobie walidatora, czyli to jest jakby taki mm, dla niego, u niego blokujemy swoje środki, zwiększając y, tym samym jego jakby siłę głosowania w tych wszystkich propozycjach zmiany sieci. Tak jak tutaj jest napisane voting power, tak? I na przykład tutaj ten Stakefish y, ma pod sobą dziesięć i pół miliona atomów, tak? I teraz sprawa wygląda tak, że stakeować właśnie musimy poprzez któregoś walidatora, tylko starajcie się wybierać walidatorów, bo często właśnie jak są airdropy, to są, y, zaczynają być wymogi, że na przykład nie mogą być y, walidatorzy giełdowi, czyli na przykład jak Binance Staking, czy Kraken, czy Coinbase, to też y, jest właśnie giełdowy. Oni są najczęściej wykluczeni ze wszystkich airdropów, także starajcie się wybierać innych, na przykład Cosmostation, no nie wiem, jakiś Sika, no i tak. Ostatnio też jest właśnie jakby taki wymóg, taka pogłoska, żeby nie stakeować, jeśli chcemy załapać się na airdropy, to żeby nie stakeować u walidatorów, u których jest prowizja zerowa. Czyli na przykład, żeby stakeować, nie wiem, u kogoś, u kogo ta prowizja jest no, na przykład trzy procent, dwa procent, ale też nie stakeujemy u kogoś, u kogo jest prowizja sto procent, no bo my nic nie zarobimy, bo cały urobek, który zarobimy, na przykład jeśli stakeujemy u tego walidatora, to cały urobek, który zarobimy, no to on zgarnia, tak, sto procent. Tu na przykład jeśli ten bierze trzy procent, no to on tylko trzy procent od naszego urobku bierze. Więc no ja akurat tutaj mam y, trochę atomów na zero, no ale póki co na chyba tylko na jeden airdrop, ale to też jakiś słaby airdrop był, że, że właśnie te coiny zostały wykluczone z airdropa. Ale na większość airdropów łapie się. Także no, no ale tu już zaczynam sobie y, stakeować u innych też walidatorów, tak, którzy biorą jakiś tam procent od, od moich zysków. No i dobra. No i gdy wybrali, chcemy właśnie stakeować Atoma, no to wybieramy sobie tutaj, załóżmy tego S G jeden, pobiera prowizję jednego procenta, klikamy Manage i tutaj klikamy Delegate. E, tu będzie napisane, podane, ile atomów już u niego stakeujecie. Tu u Was zapewne będzie zero. Jeśli na przykład będziecie u niego stakeować, to tutaj się pojawią. Tutaj jest nasz wolny, wolny, tutaj są nasze wolne środki, wolny balans. I z tych środków właśnie możemy, yy, te środki możemy oddać do stakingu tego walidatora. Tylko też pamiętajcie, na przykład, nie wiem, o zero siedemdziesiąt, że nie możemy tutaj wszystkiego wrzucić. Na przykład jeśli ma, ja mam zero siedemdziesiąt osiem atomów, No to nie mogę równo zero siedemdziesiąt osiem, siedem pięć zero siedem dać, bo potrzebuję też na opłacenie prowizji od transakcji, czyli na przykład ja daję wtedy zero siedemdziesiąt pięć, tak? A, i co jeszcze warto pamiętać, że yy, oddając tokeny do stakingu, zablokowujemy je na dwadzieścia jeden dni. Czyli jeśli później będziemy chcieli je odblokować, no to będziemy musieli dwadzieścia jeden dni poczekać, aż one nam się odblokują. I przez te dwadzieścia jeden dni one wtedy nie zarabiają. Także to też trzeba sobie rozważyć przy decyzji. No i dobra, klikamy Delegate. No i mamy wtedy tutaj do potwierdzenia transakcję. Też wybieramy najniższą prowizję, klikamy Approve. Ja akurat tutaj tego nie wrzucam teraz do stakingu, bo wrzucę w co innego. No ale klikamy wtedy Approve i ja odrzucę. No, odrzucone. No i wtedy nam się tutaj pojawi. Tak. No i wyskoczy nam tutaj, tutaj się pojawi właśnie ten walidator, którego stake'ujemy, ilość coinów, którą u niego stake'ujemy. No i tutaj na bieżąco będzie właśnie nam naliczać, yy, naliczać nasz urobek, tak? No dobra. Ale co jeśli na przykład chcemy stake'ować, przykładowo ja chcę zacząć sobie stake'ować Sifchaina na te prawie dwieście procent, tak? To biorę stake, no ale dobra, ja tego Sifchain, ten Sifchain nazywa się Rowan. E, no dobra, ale ja tego Sifchaina nie mam, tak? Więc skąd go, skąd go pozyskać? No i tutaj właśnie musimy już je, zamienić sobie na przykład Atoma na tego Rowana na giełdzie zdecentralizowanej Osmosis. Też Wam podeślę do tego link. Hmm. Walleta Keplr. Tylko na, na początku będziecie musieli się tutaj połączyć poprzez Connect. No i wybieracie Keplr Wallet, no i łączy Was od razu z tym tutaj walletem, tak? No i dobra. W pierwszej kolejności musicie przesłać środki tutaj na tą giełdę, czyli klikacie depozyt. No i ja chcę tutaj zero, załóżmy, nie wiem, tam siedemdziesiąt siedem atoma zdeponować. Depozyt. No i tutaj ponownie zatwierdzamy w Keplr. Ja mam na Ledgerze.
Ok, transaction successful. Tutaj możemy sprawdzić, jeszcze jest pending, czyli jest w sieci, jest w blockchainie, tylko aktualnie zatwierdzana. E, jeszcze Wam właśnie powiem, o, no dobra, już akurat doszło. No ok. No i tutaj ile? dwadzieścia trzy dolary. E, I teraz ja chcę sobie to wymienić na tego Rowana Sifchaina, żeby go móc stakeować na tym, e, na Keplrze, na dwieście procent. Więc klikamy zakładkę Trade, wybieramy tutaj Atom. A, tylko też w pierwszej kolejności sobie wymieńcie jakiś tam, nie wiem, zero, ile tam, zero, oj, zero, no co jest, zero, zero na przykład cztery atoma na Osmosis, żeby mieć, bo tutaj jeśli wymieniacie na tej giełdzie, no to prowizję za transakcję pobiera Wam w, to, w tokenie Osmo, czyli warto jego trochę mieć tam na ewentualne prowizje, nie? No ale tu nawet wystarczy tyle. No i dobra, ja tam akurat mam zero przecinek zero zero ileś tam, więc ja nie będę tego zamieniał. Ale wy to zróbcie, jeśli nie macie Osmosis na koncie. No i dobra, wybieramy teraz, co tam, gdzie mamy to Rowan. Czekajcie, ja tylko zobaczę, czy na pewno się nagrywa. Ok. Ok, no i ja chcę wymienić tu wszystkie już atomy na Rowan. Wyjdzie dwieście dwadzieścia sześć Rowanów. No i swap. Znowu zatwierdzamy. Ok. Zatwierdzone. Sprawdzamy, czy mamy już na koncie. No i ok, mamy tutaj, nie? dwieście dwadzieścia pięć Rowanów. I teraz muszę z powrotem wypłacić na wallet Keplr, czyli klikam withdraw. Tutaj max, wszystko chcę wypłacić. No i yy, klikam withdraw. Tylko u Was też może być taka kwestia, że możecie tego Sifchaina tutaj w ogóle nie widzieć. Yy, więc właśnie wtedy klikniecie sobie depozyt. Na przykład ja Wam, oj, nie tak. Klikniecie. Może być taka sytuacja, jak w ogóle tutaj klikniecie withdraw, to nie będzie tak jak u mnie, tylko Wam wyskoczy, hmm, załóżmy, czego ja tam nie mam. O. Coś takiego. I to jest y, dodanie tego walleta, dodanie tej kryptowaluty do waszego walleta Keplr. Ale tu od razu wtedy klikacie approve.
I wtedy Wam doda właśnie tutaj do całego tego waszego walleta, tego Sifchaina, nie? On, tak jak dla mnie teraz na przykład dodało tego Akasha. No i dobra. No i wypłacamy to na Keplra. <clears throat> Prowizja też zerowa. Potwierdzamy transakcję. Tak, dobra. Transaction successful. Jeszcze jest pending. Dobra, sukces. Czyli już tu powinniśmy mieć. Odświeżamy. No i ok, mamy dwieście dwadzieścia pięć przecinek pięćdziesiąt dziewięć tokenów. No i teraz wybieram sobie, którego chcę walidatora. No i przykładowo wybiorę, biorę sobie tutaj OldCata, nie? Na zero przecinek jeden procent. Klikam Manage, Delegate. No i klik. No i tutaj tak samo mamy jak w Atomie, że środki zostaną zablokowane na dwadzieścia jeden dni. Że w przypadku odblokowywania środków to będziecie musieli czekać dwadzieścia jeden dni. Klikam Max, ale zostawię przykładowo, nie wiem, dwa Rowany na prowizję, bo prawdopodobnie tutaj prowizja będzie właśnie w Rowanach, czyli tych Sifchainach. Delegate. No tak, a aż za dużo zostawiłem, ale dobra. Znowu potwierdzamy i co? No i mamy, one już nam się stejkują. Za jakieś już pewnie parę minut tutaj coś powinno wskakiwać, jakieś tam setne części czy tysięczne części. No i tak. E, I tutaj mamy tą opcję Claim Reward, czyli właśnie e, odbieranie urobku, tego co nam nastejkuje. Tylko też pamiętajcie, żeby tutaj trochę już się nazbierało tego, no bo za, za każdą transakcję musimy płacić prowizję, czyli na przykład, jeśli na przykład ten urobek będzie yy, miał równowartość prowizji, no to bez sensu trochę, nie? Także poczekajcie, aż co, co, coś sobie tutaj nazbiera się i dopiero wtedy mm, claimujcie i możecie wtedy... A, no jeśli sklejmujecie, one Wam się pojawią tutaj znowu w środkach dostępnych i te środki dostępne znowu będziecie mogli e, właśnie delegować, tak? Jeśli na przykład wybraliście delegatora tego jak ja, OldCat, a chcecie sobie zmienić na innego, to też jest taka opcja. Wybieracie sobie Manage i tutaj Redelegate. No i wybieracie właśnie, na którego walidatora chcecie wybrać, zmienić. No i Redelegate i tam znowu na, wyskoczy Wam Keplr i potwierdzacie transakcję. I jeszcze właśnie jedna sprawa. Tu jest opcja jeszcze Undelegate, czyli jeśli chcecie cofnąć swoje środki, wycofać swoje środki ze stakingu, no to też to klikacie.
Klikacie wtedy max i undelegate i znowu potwierdzacie tam na keplr mm, transakcję. Tylko no tak jak tutaj piszę, że przez ten okres dwudziestu jeden dni nie będziecie mogli, e, nie będziecie zakwalifikowani do otrzymywania zarobków i nie będziecie też mogli anulować tego właśnie, że anulować anulacji stakingu. Tak w, w skrócie mówiąc. Dobra. I co? I jeszcze z ważnych informacji to co nam daje ten staking? Staking daje, że właśnie po, pomimo zachwiań ceny, czyli atom, jeśli nie wiem, będzie kosztował dzisiaj piętnaście dolarów, jutro dwadzieścia, pojutrze sto dolarów, to my i tak, tak czy siak zarabiamy procent od ilości tokenów, nie od wartości, tylko od ilości, czyli cały czas niezależnie od ceny, jaka, jaką aktualnie ma dana kryptowaluta, to my zarabiamy procent w tej kryptowalucie. Tak? Druga sprawa to właśnie Cosmos Ecosystem bardzo się rozwija i każdy w ostatnim czasie projekt, który tworzy się na ekosystemie Cosmosa, bądź tam, nie wiem, ostatnio właśnie już na Juno, też właśnie dużo projektów powstaje, to jest taki jakby wymóg od deweloperów Atoma, że muszą te projekty dać coś społeczności. Tak? I to trzeba rozumieć w tym sensie, że najczęściej dają one zrzuty tokenów swoich, czyli na przykład powstaje projekt, nie wiem, X Y Z i oni, żeby móc w ogóle wystartować, żeby móc być podpiętym pod ekosystem Kosmosa, po to, by móc funkcjonować na ich rozwiązaniach, na ich pomocy itp., no to muszą właśnie na przykład w postaci airdropa dać, dać społeczności swoje coiny, te X Y Z. Czyli przykładowo, jeśli stake'ujemy Kosmosa, właśnie to jest plus stakingu, bo pomimo tych piętnastu, na przykład osiemdziesiąt cztery procent z Kosmosa, to za to, że jego stake'ujemy ileś tam sztuk, to projekt X Y Z, gdy zaczyna się ruszać, yy, robi przykładowo migawkę, czyli yy, tak zwany snapshot. To jest jakby taki screen blockchaina, yy, jaki portfel w danym momencie ile coinów stake'uje. No i ja przykładowo miałem tak fajnie z Juno, bo stake'owałem w tamtym momencie trzysta siedemdziesiąt dwa atomy, no i za to dostałem trzysta siedemdziesiąt, był robiony właśnie snapshot i dostałem za to trzysta siedemdziesiąt dwa Juno. Czyli tak naprawdę pomimo tych piętnastu procent ze stakingu, to dostałem kolejny projekt właśnie Juno, który też niesamowicie urósł, bo gdy go rozdawali, to kosztował chyba dziesięć dolarów czy osiem dolarów za sztukę, a teraz tam dwadzieścia osiem, w szycie chyba czterdzieści pięć niedawno było.
Ale właśnie ja sobie jego też wrzuciłem w staking. Akurat tutaj na sto pięć procent. I za to, że stakuję Juno, to dostałem jakiś tam kolejny projekt, przykładowo Netę, tak? Wcześniej wspomnianą. No i to tak, taki jest właśnie trochę efekt kuli śnieżnej, tak? Ale najwięcej właśnie airdropów dostaje się na, za staking Cosmosa, Osmosis, no i Juno. Za pozostałe też coś tam powoli wchodzi, za Secret Network zaczyna robić się głośno właśnie z airdropami, za Stargaze, ale najwięcej, najwięcej airdropów i to takich grubych airdropów dostajemy za Cosmosa, Osmo i Juno. Także te procenty swoją drogą, ale czasem no, można dostać, o tak jak tutaj widzicie, taki sowity airdrop, który jeszcze w dodatku zarabia nam sto pięć procent rocznie, czyli tam wychodzi w tym momencie jakieś zero chyba osiem, około po odjęciu prowizji dla walidatora zero przecinek osiem e, Juno dziennie. To też po przeliczeniu wychodzi tam dwadzieścia chyba dolarów. Także no, można sobie taki dochód pasywny ciekawy budować dzięki, dzięki stakingowi. A więc jeśli się podobało, to zostaw suba, daj łapkę w górę. Możesz zostawić jakiś fajny komentarz, co można byłoby zmienić w filmach, co, co się podobało, co się nie podobało. No i dzięki za oglądanie. Trzymaj się i cześć.